Za nami już dwa odcinki poświęcone najbardziej znanym srebrnym monetom bulionowym świata. Zaczęliśmy od najmłodszego w tym zestawieniu Krugeranda, potem zajęliśmy się australijskim kangurem, czasami zwanym także samorodkiem. Teraz przyszedł czas na trzecią na liście najmłodszych srebrnych bulionówek, czyli wiedeńskiego Filharmonika. Nie będzie dla Was zaskoczeniem fakt, że podobnie jak u Krugeranda i Kangura, historia zaczyna się od monety złotej. Austriacka mędnica zdecydowała się na wprowadzenie swojej pierwszej złotej monety bulionowej na rynek w roku 1989, oferując ją od razu w dwóch wagach: jednej uncji i jednej czwartej uncji. W pierwszej wybito wtedy 351 tysięcy sztuk, a drugiej 272 tysiące. Ponieważ ówczesną walutą Austrii był szyling, nominały wynosiły odpowiednio 2500 szylingów. W 1991 roku w Serię uzupełniono o wagę jednej dziesiątej uncji o nominale 200 szylingów, a w 1994 roku o wagę pół uncji o nominale 1000 szylingów. W 2002 roku Austria przystąpiła do strefy Euro, więc nominał na monetach uległ zmianie. Od tego czasu na jedno uncjowej wynosi on 100 euro, na półuncjowej 50 euro, na jednej czwartej uncji 25 euro i na jednej dziesiątej uncji 10 euro. W roku 2014 z okazji jubileuszu ćwierćwiecza bicia złotego filharmonika linia złotych monet została uzupełniona o wersję 1,25 uncji o nominale 4 euro. Ale zanim doszło do premiery najmniejszej złotej monety z tej serii, przyszedł rok 2008, w którym pojawił się główny bohater naszego odcinka, czyli jednouncjowy, srebrny wiedeński filharmonik. Jego debiut miał miejsce dokładnie 1 lutego 2008 roku i w ciągu pierwszego miesiąca od tej daty wybito aż milion sztuk. Podobnie jak w przypadku Krugeranda, mennica austriacka zdecydowała się zachować taki sam awers i rewers w monecie złotej i srebrnej, a także na najmłodszej w tym zestawieniu monecie platynowej, która okazała się w roku 2016. Wszystkie monety jednouncjowe mają taką samą średnicę wynoszącą 37 mm i różnią się głównie grubością. Oczywiście najcieńsza jest moneta platynowa, z racji tego, że ten metal ma największą gęstość. Najgrubsza jest za to moneta srebrna. Srebro ma przecież gęstość ponad dwa razy mniejszą od platyny i prawie dwa razy od złota. Skoro zaczęliśmy już temat rozmiarów, dodajmy, że wersja srebrna ma grubość 3,2 mm i rand gładki, co także odróżnia ją od wersji złotej. Moneta waży 1 uncję trojańską, czyli 31,1 g i składa się ze srebra próby 999. Wspomnieliśmy już o zachowaniu wizerunku w stosunku do wersji złotej, czas więc powiedzieć o nim kilka słów więcej. Nazwa monety podchodzi oczywiście od Filharmonii Wiedeńskiej i to ona zainspirowała wygląd obu stron tej znanej bulionówki. Autorem awersu i rewersu jest projektant z austriackiej Thomas Passendorfer. Na awersie mamy organy piszczałkowe znajdujące się w złotej sali Wiener Musikverein, czyli Wiedeńskiego Towarzystwa Muzycznego, które jest główną siedzibą najważniejszej orkiestry austriackiej, czyli właśnie Wiener Philharmoniker. Złota Sala jest uznawana za jedną z najlepszych sal koncertowych na świecie. Nad wizerunkiem organów mamy napis w języku niemieckim Republika Austrii, a pod spodem, także po niemiecku, jedna uncja czystego srebra oraz rok emisji i dość nietypowy nominał wynoszący 1,5 euro. Rewers przedstawia 8 najważniejszych instrumentów orkiestry austriackiej. cztery skrzypce, wiolonczele, róg, pagod oraz harfę. Znajdziemy tam także napisy Wiener Philharmoniker oraz Silver. Jeśli chodzi o nakłady, to już od rynkowego debiutu były one spore i szybko rosły. W 2008 wybito ponad 7,7 miliona srebrnych filharmoników, rok później ponad 9 milionów, w 2010 ponad 11,3 miliona, a rekordowy był rok 2011, kiedy to nakład sięgnął prawie 17,9 miliona monet. W 2012 wybito 8,7 miliona monet, a w 2013 ponad 14,5 miliona. W ostatnich latach nakłady były mniejsze i bito ponad 2 miliony filharmoników rocznie, choć w roku 2019 liczba ta zbliżyła się do 3 milionów. Srebrnego filharmonika możemy kupić pojedynczo, w tubie zawierającej 20 sztuk lub w masterboxie zawierającym 500 sztuk. Srebrny filharmonik to typowa moneta bulionowa. Nie dostaniemy więc jej w wadze innej niż jedna uncja. Nie ma też wersji limitowanych, proof czy high-relief, choć zdarzają się wersje kolorowane. Nie zmienia to faktu, że moneta ta wyrobiła sobie zasłużoną renomę i jest jedną z podstawowych monet w zbiorach kolekcjonerów srebra na całym świecie. Na zakończenie ciekawostka. Podobno duża część srebra przeznaczonego na bicie wiedeńskich filharmoników pochodzi z polskich złóż eksploatowanych przez KGHM. Sama Austria nie ma przecież zauważalnych zasobów złota i srebra. Trochę szkoda, że nasze srebro pracuje na sukces austriackich monet, a nie na naszą polską bulionówkę. Dziękujemy za poświęcony czas. Wciąż czekamy na Wasze komentarze i uwagi. Już teraz zapraszamy na następny odcinek, w którym zajmiemy się kolejną ciekawą bulionówką.